Ponad 100 osób uczestniczyło w biegu w spódnicy, który odbył się w Parku Skarbek Borowskiego już po raz piąty. Na starcie ustawiły się panie w pięknych, kolorowych i oryginalnych spódnicach.
Głęboko we kieszeni. Więc panowie również mogli wystartować właśnie pod takim warunkiem, że wystartują w spódnicy. A my będziemy sobie
Trasa jest oznaczona szarfami oraz strzałkami, także myślę, że się nie zgubicie.
Wszystkie zgodnie twierdziły, że tego typu wydarzenie to udane spędzenie sobotniego dnia, relaks i propagowanie zdrowego stylu życia.
Dlaczego pani bierze udział w tym biegu spódnicy?
Dlaczego biorę? Ponieważ lubię biegać, lubię wspólne spotkania ze znajomymi, zwłaszcza takie, jak jest dzisiaj, gdzie nie ma żadnej spiny, jest po prostu na luzaka, rekreacyjnie, wspólnie się można pobawić, powygłupiać, spotkać ze znajomymi. To przede wszystkim.
Na każdej edycji jesteśmy, to jest fajna zabawa, preferowanie przede wszystkim zdrowego stylu życia i przede wszystkim spotykamy się wszyscy razem i się bawimy. To jest najważniejsze.
Nie tylko panie wzięły udział w tym biegu, ale także panowie, ale warunkiem było założenie spódnicy.
Dlaczego pan bierze udział w biegu dla kobiet?
Namówiła mnie dziewczyna, bo po prostu <laughs> jakoś tak, o, nie chciałem się przebierać, ale w końcu zdecydowałem się dla kobiet coś innego, no nie, tak.
A pan dobrze się czuje w tym kostiumie?
No właśnie nie bardzo, <laughs> ale można spróbować, może za rok znowu powtórzę.
Czyli poczucie humoru, dystans do siebie.
Tak, to podstawa, żeby spędzić czas i rozerwać się troszeczkę, no nie, i też z uśmiechem.
Specjalnie z Zakopanego na to wydarzenie przyjechała Agnieszka Ścisłowska, która była pomysłodawczynią biegu w spódnicy.
Przyjechałam specjalnie na ten bieg, jest to jakby troszeczkę takie moje dziecko, jestem z nim związana, więc no nie mogło mnie nie być po tym czasie, po tej przerwie, musiałam tu być.
To jest fajne, widzę, że twój pomysł, twoje dzieło cieszy się bardzo.
Dziewczyn to razem, dziewczyn pomysł to nie mój, no taki, ale wspólne nasze dzieło.
Ale cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, bardzo dużo ludzi.
To fajnie, to znaczy, że wszystko wraca do normy i będzie już może jak dawniej.
Ale widzę, że tak, panie, no nie całkiem młode, chociaż wszystkie są młode, panowie też biorą udział w przebraniu, to się cieszy.
No oczywiście, wiesz co, fajne jest to, że no wszystkie panie w każdym wieku teraz się czują młode i pokazują to, jesteśmy aktywne, mimo że latka lecą, ale fajnie, że to robimy, działamy i to jest tylko tak dla radości.
Organizatorem był klub Biegacza Maratończyk.
Frekwencja mnie cieszy, pomimo dość niesprzyjającej pogody, bo chociaż nie pada, ale jest bardzo zimno. Ale jak widać, uśmiechniętych mamy biegaczy, więc to im raczej nie przeszkadza. Myślę, że czekali na to, żeby coś takiego się wreszcie odbyło po 3 latach zamknięcia naszych biegaczy przez pandemię.
Panie ubrały najpiękniejsze spódnice, bo trzy najbardziej oryginalne zostały nagrodzone. Nagrody były także dla najładniejszego przebrania grupowego. Jak podkreślali organizatorzy, to był bieg rekreacyjny bez pomiaru czasu. Uczestnicy mieli do wyboru dystans 1, 2 lub 3 kilometrów, który mogli przebiec lub przejść z kijkami lub bez. Każdy na mecie otrzymywał medal.